Siema widzowie, odcinek z... Czekaj, bo nie pamiętam nazwy. Z... Age. Z tego jest dzisiaj odcinek. Invite your friends and get a boost. Boost, boost, w More Games co jest? Oj, trochę dużo tych gier mają. No powiem, że trochę dużo mają. Tutaj dziesięć. Tego nigdy nie rozwala. Klikamy! Dobra, widzicie, ile ja mam tam damage'a. Rozwalę go zaraz. Jest! Jeden win i jeden exp. O. Jakiś level up. sto winsów. Dobra. Pets. Nie wiem. Przecież ja w pierwszy raz gram w tą grę. Pierwszy ja jest za sto win. To ja zrobię sword fight. Earth Boss. On mnie bije? Mnie nie bije. A ile ma? A dobra. To ja nie. To ja może nie idę. <laughs> Dobra widzowie. Jak teraz tam pójdzie? O, o wiele lepiej. Jakiś tam baconik se idzie, który ma siedem winów. Tylko mi nie rozwal! Nie, on zaraz mi to rozwali. Dobra, jednak nie rozwali. Prisoner. Dobra! dziesięć expa kolejnego. Więc nie na tym ta gra polega. Żeby sobie rozwalać i tak będziemy robić cały odcinek. Wiecie, widzowie? Wiecie? I będziemy tak robić i walić tego nuba cały odcinek. Ja no, oczywiście żartuję, będziemy musieli walić go, żeby dostawać winy. Co nie? Damage nam ciągle wzrasta i nie wiem, skąd coraz więcej go dostaje. Skąd to się bierze, tego ja nie. Ty, aha, to przez exp chyba. Ej no. Plus one trillion every... Nie. Ile to kosztuje? dwieście robuxów, a więc jest... Tutaj za tysiąc robuxów jeden trylion. Plus sto tysięcy za dwieście robuxów. No co to jest?
Ej, dobra, dużo mu zadajemy. I go, i to bardzo dużo. Co dostaniemy? Dostałem jeden plus jeden procent winów, że co? Ja go rozwalam, nie? Prisonera, który nie, <laughs> nie ma full H P. Widzowie, on zaraz spadnie, on zaraz spadnie. Prisoner zaraz spadnie. Trzy winsy i dziesięć expa. Ja ten tylko tego expa dziesięć dostaje. Uuu, coś słabiutki jesteś! Dobra, nieważne. Dobra, widzowie. Zaraz będziemy mieć tysiąc siły. Więc widzowie... Widzowie... My się nie patyczkujemy. Nie, że wydajemy robuxy, kurde. Tylko... Widzowie, klepiemy tych nubów. To jedyne, co mamy robić na serio. Jedyne, co ma... Jedyne, co widzowie, co mamy robić, to klepać tych nubów. Dobra. Widzowie, kurde, co się dzieje? Błąd komputera. Klasa. Niedokończone. Nie umiem go hitnąć. Mam taki mały problem. O. Wreszcie dziesięć killsów mam. I mam drugi level. Co jeżeli będziemy spróbować pokonywać za... Umiem go pogadać. Dobra, widzowie. Klepiemy tego zombiaka i ma... Ty, się uda. Zombiaka klepiemy. I to się uda. Czemu ludzie są tak daleko i ich zabijają? Tego totalnie ja nie wiem. sześć minut i dziesięć expo. Tutaj dostaniemy plus pięć procent winów! A co nam dają rebirthy? Y, new damage wins bon and wins bonus, current damage and wins bonus. Nieprawda, bo mam sześć procent przez, przez nagrodę. Uj. Uj, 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 uj. Nie. Tak, to to jest Farma Expa. Farma Expa. Farma Expa kropka P L. Co to jest? Co to jest? Tysiąc robuxów? Co? Tak dużo?
Kill all. Ale że ty dostajesz wszystko z tych... Z, z, one, one hundred trillion damage. Tysiąc robuxów? Dobra, nie. Oni są porąbani, że ty tyle dają rzeczy, no. To jest po prostu porąbane. O. Uuu, nie mają. Co jeżeli spróbujemy pokonać policjanta? Dobra. Plus dziesięć procent winów. Dobra, my go klepiemy tutaj. A on będzie leżał. Dokładnie tak. Poli... Policjant, tylko nie, tylko nie zabierzcie mnie do więzienia, okej? <laughs> Ej, no nie wybij mi go, chamie. Będę ci za to klepał. Dobra, na serio nie będę klepał. Czy Earth Boss w ogóle coś mu... Ej, ktoś mu coś zadawał przynajmniej. Spróbuję mu coś zrobić. Ale nic mu nie zrobię. Ej, no nie. Skąd on ma taki młot? Robux. Czemu Robux Egit daje? Na serio taki ham. Serio. Global damage. Okej, czyli to jest jakaś maksymalna liczba tego save good. Save good gówno sraka makapaka. A będzie jakaś inna liczba niż dziewięć kropka dwadzieścia dwa kuli. Nie będzie global level. Ja mam drugi level. Mam dziewiętnaście zabitych osób.
Farma Expa! Dosłownie to jest Farma Expo. A co nam dają te levele w ogóle? Nie będę mógł tam robić z Prisonerem. Niestety. Farma Expa. Farm. Szkoda, że nie ma topki rebirthów. Gdybym miałem Sword razy dziesięć damage, to bym mógł rozwalać zombie na hita. Co to dają Robuxy? Ty, ja już pięćdziesiąt kili zrobiłem. Say what? Zaraz mam rebirtha. Ja mam czwarty level. Ma trzeci level, a ma tyle damage'a. Say what? Maybe if... Yes! Ma... O nie! Zrobiłem i rebirtha i to mi nic nie dało. Kolejny rebirth kosztuje dwieście winów, to pierw sobie kupimy peta. I nic zro nie zrobimy w tym odcinku, jedynie jednego rebirtha. Czajcie, gdyby grałem na Robuxy, to by dawno by już byłem, nie wiem, jakimś przekozakiem i by rozwalałem tych typków tam, co nie? Tak to gram bez Robuxów uczciwie. Bo jestem uczciwy człowiek, a nie, a nie ci, co wydają Robuxy. Nie rozwalaj mi. Nie, nie. Dobra. Widzowie, to trwa parę minut dosłownie. Ja no menos contes. Sole vos sos de voy a bombos. Isda bizdus gówno sra. Big Reward. Zobaczymy tego Big Rewarda w jakimś tam odcinku z tej gry, którym będzie mi się chciało grać. <laughs> Tak to mi się nie chce tyle grać w tą grę. Dobra, przynajmniej już nie rozwalam tak wolno tego noob. Tego nooba. A większym noobem jestem ja od niego.
To kosztuje czterysta robuxów. To kosztuje czterysta robuxów. tysiąc sekund i by mieć to samo. A potem jeszcze więcej, jeszcze więcej. Więc teoretycznie naraz damage'a w ogóle się nie opłaca kupować. Jak chcecie w tej grze wydawać robuxy, po prostu plus one trillion damage every second. O, to by było dużo. <laughs> Cerebralnie to by było po prostu mistrzostwo świata. Friend był zero. Nie. Żaden friend. Nie, nie. Jest! sto kilów mam i piąty level. Piąty level. Jak oni są tacy? Wszyscy level się zwiększa szybkość. Parę ludzi. Aaaa! Ty, ktoś go wali. Gdzie jest nowy świat? O, tu jest inna topka. No bo... Aha. Rebirthy tu są, a ja mam jeden rebirth. Do topki trzeba mieć. Nie, ta topka jest easy chyba. czterdzieści jeden rebirthów. cztery... Nie, czterdzieści jeden rebirthów. Easy. A Global Wins? No to już nie easy. <laughs> dwieście... Nie, to będzie easy raczej. Nie chcę.
Za niedługo pecik. Bardzo duży pecik. Jest bardzo fajny. Bo jest epicki. Ja to na serio to po prostu zwykły pecik nam pewnie dropnie. A nie jakiś kurde legenda mityka. Tylko jakieś gówno nam dropnie, nie? Jakieś gówno, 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 gówno. Jest! Co jest? Czemu ja jestem taki szybki? Nie wiem, ale otwieram. Nie no, ten rare najlepszy. Nie no, najsłabszego dostałem. Sześć K. Co? Co? Jak? Jak? Co to? To ja myślałem, że będzie nam to wygrane. Co dało to rozwalenie? Ja nie wiem, widzowie. To to nam daje. Okej. Skąd ja już mam szósty level, tego nikt nie wie. Widzowie. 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 Skąd ja mam szósty level, tego nikt nie wie. Widzowie. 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 Ja już go rozwalam na hita. Ej, ja mam trailsa mogę kupić. Pety są zbyt O P. Kitty. Kitty nam daje. Co? Co to daje teraz sto dwadzieścia? To nam daje, że więcej siły dostaniemy. Aha! A polic- pana policjanta? Dobra, pana policjanta szybko rozwalam. Ale wolę obecnie zombiaka, bo go rozwalam na hita. Tu, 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 din, din. Ile to nam daje? Sześciu winów. Sześciu winów. Ty, co jest? Sześciu winów. Zaraz mamy dwieście pokonanych ludzi. Nie, to nie są ludzie nawet niektórzy z nich. Więc no. <laughs> Jest rebirth! No i co, niby tak trudno robić te rebirthy? Dobra, widzowie. Już mam piętnaście koła. Widzowie, dzisiejszy cel odcinka to trzy rebirthy. Kolejny rebirth to czterysta winów. Malutko. <laughs> Dobra. Ja od razu tego mogę rozwalić. Nie, dobra. Mam siódmy level. Z rebirthami. A ja... Czemu oni mają tak mało rebirthów? Bo co? Bo tam są trudne jak co? Jak gówno? Może. Chłopca widzę, a nie, nikt se nie farmi tego. Nikt se nie farmi na... Ile można petów mieć założonych? Cztery? Say what? Nie. Znowu dol. A będę mógł już zombiaka robić? A policjanta? Zombie. Dobra. Wykoń... Za... W grudniu przypierdolę ci śnieżków. Ty, co jest? Rozwalał go na hita. O, już rozwalał. Co dostaniemy z gifcika? Plus dwadzieścia pięć procent. Jestem bogaty! Ej, a mi się dopiero teraz przypomniało, że jutro nie ma szkoła. Szkoły. Merry Christmas! Pewnie będziecie mieć dopiero w sobotę ten film. Ale tak to ja nagrywam to w piątek. Oh my god! Może nawet już w piątek będziecie mieć ten film. Nie wiem, możecie dostać go od trzeciej, o trzeciej w nocy. <laughs> Co jest losowe, ja sprawdzę właśnie mój kanał, bo ja wrzucam drugi filmik. A sprawdzę na YouTube Studio, czy się nie będzie się wrzucał. Say what? Przecież była czterdzieści pięć minut, a już się wrzuca z godzinę. Eee, przecież miałem kupić peta. Co jest? Ja już mam na serio sto koła siły. Merry Christmas. Everybody. Dobra, ja idę na policjanta, bo wiem, że go pokonam. Na trzy hity. Szybko leci.
Cel odcinka oczywiście to cztery rebirthy. Nie, nie jakie, jakie cztery? Trzy. Więc właśnie to robimy. Od razu jak mam, jak robię rebirtha, mam dwadzieścia siedem. Wow! Ja nadal go mogę rozwalać po rebirthie. To jest porąbane. Widzowie, to jest porąbane. Ta gra, jak masz już potem rebirthy i jakieś pety, to jesteś po prostu mistrzem. Ty, ja go se rozwalę. Przecież on jest na wykończeniu i dużo z niego dostanę. Eee. Eee, trzydzieści winów i dziesięć expa. Szkoda, że im lepsi ci, to nie ma więcej expa. A więc ja kończę ten odcinek i nara.